Witam Was, moi drodzy. Moi drodzy, wiecie, jaka jest zmiana? Taka, że wydaje się, że będę musiał do końca życia brać takie leki, które regulują moje ciśnienie. No niestety, moi drodzy, prawda jest taka, że każdy może zachorować na nadciśnienie. Ja się o tym przekonałem się, że nawet człowiek bardzo młody, wszakże w końcu mam 32 lata i powiem wam, że jest to dosyć nieciekawa perspektywa. <coughs> Jest to dosyć nieciekawa perspektywa, że trzeba będzie do końca życia chodzić po lekarzach. Ale w końcu niewiele rzeczy zależy od nas. No cóż, czasem tak jest, że człowiek nabawi się czegoś, co spowoduje, że człowiek będzie musiał brać leki do końca życia. I moi drodzy, jeśli o mnie chodzi, to byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa.